Nie no, ten, dzieci przynosi ten, na Podlasiu to ten, Zenek Martyniuk. <laughs> Wiesz, jak to mówią ten, mity i legendy, nie? Że ludzkość pochodzi od Zenka Martyniuka. Powstała na jego podobieństwo.
Tylko teraz problem, teraz mam jeden problem, wybrać pioseneczkę, jaką ma lecieć.
Shadow
Left in the
Random track.
Lady.
cold.
Home Invasion.
Boże.
Mam Infinite Loading, świetnie.
Syn Wieszaka be like. Mój ojciec jest fanatykiem Counterfeita z jakiejś tam starej gry z 2013 roku.
Muszę od nowa grę
Cały czas systematyka
Nasz dom, mamy dziwną piwnicę, w której ma jakąś atrapę drukowania pieniędzy.
odpalić, super.
Na swojego sąsiada mówi Michel, a nazywa się Heniek.
Wilson Wilson idioto.
I co chwila go zaprasza na grilla, pomimo tego, że koleś tego nie chce.
Codziennie robi grilla, nawet w zimę.
Tak.
<laughs>
Codziennie psuje rury w piwnicy i mówi the pipes, they're leaking again. Tyle pieniędzy wydaliśmy na tych hydraulików.
Bo.
Ale my mamy wariacje buildów, chłopaki. <laughs>
No kurde.
Ja pitole. Chłopaki, I am the main character, I have the crowbar.
Nikt nie pytał.
Proszę ciszę na planie, że 5 osób gada.
Jakim kurwa planie? <laughs> Jesteśmy w rozjebanym budynku gdzieś w Łodzi.
Żadnym.
Ty to planem nazywasz?
A powiem ci, wiesz co? Powiem ci, że ta klatka schodowa...
Nagrywamy film o postapo, kurwa, Łódź pasuje najlepiej.
Ej. Słuchaj, ale ta klatka schodowa tutaj pasuje akurat do takiej kamienicy w Łodzi, wiem, mieszkałem w kamienicy.
Ale ten budynek ogólnie wygląda jak wyjęty z Łodzi.
No, powiem ci tak, mieszkałem w kamienicy. Oczywiście tak pokoje i wiesz, no mieszkania nie były rozjebane, ale korytarz już tak.
Chłopaki, ja nic nie chcę mówić, ale nagrywamy film post-apo, więc wybrałem Łódź specjalnie <laughs> do tego.
Oj tak, mieszkałem w Łodzi.
Ta survival horror normalnie.
Dokładnie tak, Resident Evil nagrywa.
Prezydent debil.
Przecież z drugowojenną Warszawę zdemolowaną kręcili w Łodzi, więc wiesz, no.
Jezus Maria.
I to nawet wam powiem tyle, to nie jest żadna tak na poważnie było, kręcili ją w Łodzi.
Nie dziwię się.
No cóż, Łódź.
To slumsy Polski niestety.
Ale no co poradzić, że Łódź to była miasto, wiesz, no...
To jest polska Hiroshima, gościu, czego nie rozumiesz.
A, bo Hiroshima bez nuke.
Ale tu nic nie spadło przecież.
Oj, jak on przez... Wynocha!
<laughs>
Co to za tepanie się przez ściany z podłogi? Kurde, to naprawdę post-apo.
Just say send help, I turned into South America.
Ej, serio, ale kurwa, weź mi ktoś pomoże, czemu to jest tyle doserów?
Czy... <laughs> Wiesz kitu. Wykurwiać stąd.
Wiem, kogo podnoszę, bo mam flesza na mordzie. Już go
A Mogu.
<laughs> Ale patrz, nie muszę się już zerkować, łatwo. <laughs> A, i mam złe wieści, idzie kolejny minigun.
Chłopaki przeżyli. No pierdolisz.
No mówiłem, mówiłem, kurwa. Jeszcze nie, położyłem piłę, dobra. Nie, ja już mam demencję.
Wiecie, co byłoby śmieszniejsze jeszcze, gdy nam teraz wylądowało?
Ej, nie uwierzycie, co przyszło. <laughs> Kolejny.
<laughs> Wiecie, co byłoby śmieszne, gdyby nam auto wylądowało na dachu teraz?
Nie strasz, nie strasz. Bo jak to sfailujemy to i będziemy powtarzać, to może się wszystko stać. Pamiętaj.
<laughs> Nie będziemy kurwa medyk.
Ja wam mówię, na tym masu mode to tam będzie
No kolejny minigun!
To nie jest masomo, to jest REAi.
to zdetonuje AC-130.
To jest normalne REAi, to nie jest maso.
No, nie dawałem Asomoda jeszcze.
No tak, ale jakby odpaliło się teraz masą moda.
To byśmy nie przetrwali jednego assaultu.
My byśmy się na masomodzie zestrali.
No człowieku, mówię ci, AC-130 by przeleciało.
<laughs> Gościu... Nie działa, właśnie o to chodzi, że one by działało chujowo.
Nie, coś ty.
Nie może...
AC-100, oni za szybcy są, żeby my tak sobie AC-130 latać.
No.
Chłopaki, potrzebuję puszek.
Po co ci puszki?
No, żyjemy w Łodzi.
Robienie amunicji z puszek jest bardzo niezdrowe, Adex, zwłaszcza do broni.
On żyje w Łodzi, po pierwsze.
Ej, właśnie, właśnie.
Nie żyję.
Dobre, dobre, kurde, taki koszyk, kurde, Menela, kurde,
Koszyk Menela.
Ej, bo to jest medyk Grinch na dole.
No to przytul go.
Weź to po prostu torebkę z Biedronki zamień i tyle.
<laughs> Dwóch medyków, nieważne.
No co, przecież on ci nie... Co on ci niby zrobi?
<laughs> Będą się... Oj, minigun <laughs> to mi zrobi. <laughs> No właśnie.
Nie wiem, o jakim miniganie mówi.
<laughs>
Najważniejsze, żeby ubijać kurwa te cloakery, bo one są dzikie.
Kurde, nie mogę, Equinox, sorry, nie podejdę.
A my... I tu się kończy właśnie nasza przygoda aktualnie.
Co ich tu jest tyle? Mnie tu nie było. Do widzenia. <laughs>
Czekajcie, chłopaki. Ja to zaraz wyczyszczę,
Zmykaj papieżowi, zmykaj papieżowi. Wroga bić już czas.
Tylko ja pomyślałem pójść drugą stroną. Dobra.
Ty pierdolisz, jaka druga strona, ja się przebijam.
Co pierdol.
Ruszaj się, chłopie, no przestań to tu wchodzić!
<laughs>
<laughs>
Ej, bo ktoś mnie smyra po plecach, ktoś mnie smyra po plecach!
Powiedz mu, aby tego nie robił. Nie zgadzasz się na to. A, i zdodżowałem strzał od snajpera. Anarchist to jest dodge deck, chłopaki.
O Jezu.
<laughs>
Ej, zakujcie kogoś, bo już fejdzior jest.
No, to znaleźć teraz kogoś będzie ciężko.
Zakujmy snajpera, albo Adexo poddaj się znowu jak na tym No Mercy wtedy.
<laughs> Ludzi to nie podoba.
O, jest, jest, podaj się.
No, sorry chłopaki, ale...
Jesteś aresztowany za posiadanie azbestu w kieszeniach.
Ta, Adex...
<laughs> Strajdujmy Taxmana, easy. <laughs>
<laughs> Ale wtedy sfailujemy hajs, durniu.
No, chyba Taxman jest nam potrzebny, ale tak mi się wydaje, wiecie?
To wiesz, jak już wiesz, wydusimy wszystkie kody, to możemy go oddać.
Ja nadal dubię nad tą gierką tą w Unrealu, tą, wiecie, ten
Sex the game.
ta sex game.
To szachy 5D, tak?
<laughs> Szachy 5.
Ej! Soli, dawaj ten dysk przenośny z Minecraft.
Nie, nie mam żadnego dysku.
No masz dysk, kurde, dawaj.
Nie, Adex tam robi w Unrealu Payday 2 Sex Mod i...
Cicho siedź, zamknij się. Co, Payday 2 Sex Update, tego nie rozumiem.
Śmieszna sprawa, ale miałbym to zrobić.
<laughs> To jest bardziej niepokojące.
Znaczy miałbym zrobić moda do...
To, że potrafisz to zrobić, czy to, że możesz to zrobić po prostu. Z dobrej woli.
Znaczy mogę zrobić moda, że mogę zrobić z Paydaya, wiecie jakiego moda.
Nie, nie możesz. Nie.
Jak jest do Darkest Dungeon, Wife Mode.
Nie. Nie.
Minecraft Sex Mod. Chłopaki, widzieliście kiedyś ten mod BLM? Bo ja tego nie szanuję ogólnie.
Tak, zgadza się. Wieszak nie wspiera BLM.
Tak.
Black Lives Matter.
Będziesz skancelowany na Twitterze.
No.
Ej, nie, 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 ej,
Nie no, nie mam Twittera. Czekaj, nie mogę zostać skancelowany na Twitterze, jeżeli nie mam Twittera, easy.
ej.
No, łatwo.
Ja mam Twittera.
Chuj.
Też mam, ale nie korzystam, easy. Zaraz go usunę go po prostu.
Jak widzę, co niektóre rzeczy są na Twitterze, to aż mi przykro się robi.
A, dawaj takie marudź.
Pierdolisz.
No ale chłopaki, ja tutaj płynie,
Ała.
ja pilnuję tutejszą część i se daję radę, wcale nie jestem
To jestem w ciemnej dupie.
Zabawę, słyszę, gdzieś tam zabawę masz, co?
zalewany, kurna.
Ta, powiedzmy, że mam zabawę, idźcie sobie.
<laughs>
Wypielamy do was.
Zwalniam was, a teraz wracać do pracy.
Equinox, tak se radzę.
A tu tarcza była, tarcza mnie strzelała.
Właśnie widać, jak sobie radzisz.
Kurde, no nikogo tam nie ma, no.
Lions Roar OP.
Mogę potwierdzić. Boże. Zabiję tego snajpera w końcu. Trafiłem tego snajpera, easy.
W ten sposób jak...
Brawo.
Nie!
Kennedy jest bezpieczny, Kennedy jest bezpieczny, przepraszam, Kennedy jest bezpieczny.
I Cloaker. <laughs> Chłopaki, zerkowałem się na Cloakerze. <laughs>
Łatwo. 80% zerka. Prosto.
Starczy.
To już wiadomo.
No nie, ja chcę się ukryć, żeby przeładować,
Nie.
Ła.
wbiegam na dozera. To jest jeszcze czarny, to jest jeszcze czarny. Mówiłem, że nie supportuję BLM-u.
Już mam 3 downy, let's go.
Let's go.
O, buldożer!
Przytul go.
O kurwa.
<laughs>
<laughs>
Ja poproszę kratę piwa może.
Nie, mam flesza, mam flesza.
Ja nic nie widzę.
Nie!
Nie, ile tu tego jest? <laughs> Chłopak.
Chłopaki, pomocy.
Spróbuję cię podnieść, ale będzie ci to kosztować kratę piwa.
Nie, wypierdalaj, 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 wypierdalaj z tym doserem.
Dobra, Adexo, postaw mi tu kratę piwa.
Jezus Maria.
Już. Kratę. Stawiaj szybciej.
Jezu, ile tego się tu wlało, chłopaki.
Dobra.
O, minigun.
Kurde, minigun.
<laughs> Wow.
Obok niego met jest.
Chłopaki, leżę po środku, po środku, po środku wszystkiego, leżę w przejściu.
O, minigun jest snajpił.
<laughs>
Te, widzisz mnie? No nie, lecz go.
Jezu, tego się tu wlało.
Ty. Ich habe, kurwa, nie wiem, an exhalen problem. Idź sobie. Idź sobie.
Jezu!
Idź sobie. Wynoś się. Mam żonę i dzieci, idź sobie.
Mojego pokoju, mój pokój.
O Boże, o kurwa.
Widzisz mnie?
Jeszcze.
Medic to przez ścianę przychodzi.
Trzeba kogoś zdominować, żeby wyciągnąć wieszaczkę.
Adexo, poddaj się.
Taksmana przynieś mi.
Podaj się, podaj się, podaj się, podaj się.
No okej, dobrze, to nie ma, że na tej mapie nie ma żadnych cywili.
Dobra. <laughs> Razem możemy to zmienić.
Ej, ja mam jednego cywila na...
No halo, jego tu nie było! Ale ja się tak nie bawię. Brawo, zabiliście gościa. No trade'a. Gratuluję. Gratulacje użytkowniku.
Nie wybiegaj to, Adexo. Nie, no serio? Jest, możesz mnie tradować.
Nie wiem, czy ja traduję, nie widzę.
Tradujesz git.
Się! Sorry, sorry.
Nie no, do Greena. Respię się od razu na Greena. Chłopaki, śmiesznie się dzieje, co nie?
Mhm.
Kurde, mi się flesze już kończą. Jeszcze nigdy w życiu tak w tej grze flesze nie używałem często.
Nie, no wypierdalaj, wypierdalać, wypierdalaj, wypierdalaj. <laughs> Ale to się wbija.
O Jezu, jaka patologia! Co się dzieje?
Chłopaki, nie jesteśmy w Lidlu, nie ma żadnej promocji na karpia, wypierdalać.
Ale jest na cukier. <laughs>
Jak się konwerta, ja potrzebuję więcej breakpointów.
Nie no, chcę przeładować, zostawcie mnie w spokoju. Zostawcie mnie w spokoju.
Minigun.
Mam go, mamy Quinoxa jak coś.
Aha.
Nie no, Green. Minigun leży.
Adexu, mam cię. Nie no, Green przez okno wskoczył!
Nie. Nie grejsujcie mnie, błagam.
Ja na niego krzyczę, przesłuchuję go.
Przestukujesz go.
Dorzuci kolano.
Co się z tym dozerem stało? Czemu się teleportował?
<laughs> A czemu nie?
Cover me! Cover me! Cover me!
Nie, nie mam czasu.
Piszę hasło!
Weź narysuj kutasa na monitorze. <laughs>
Odpal pinballa! Szybko! Nasza jedyna szansa. Jezu, ile tego tu jest!
Odpal sapera, żeby szybko ich było.
Nie mogę...
Jezu, ile tam się tego ładuje?
No nie! Ja nie znowu!
Przeładowuje.
Dobra, kompletujcie ten hak i spadamy stąd.
<laughs> Nie wierzę, że to się udało w ogóle.
<laughs> No, i to jeszcze za pierwszym.
Tylko nam trochę ciężko skomplitować ten hak, jak tam trochę tego jest, jest smoke, ja nic nie widzę.
Nara!
Uciekajcie stąd, już.
Ej, Adexo się tam wyjebie nagle na dachu sam.
Taki spadaj stamtąd.
Ej, bo Equinox chyba umarł ogólnie. Ale tak IRL, co nie?
Znowu?
Tak IRL.
No.
Nie no, żyje.
Kompletujcie ten hak, kurde!
Przebić się trzeba, Adexo!
Jest ich dużo.
Przecież to
Ała! Zgrejsowało mnie. Ała. Ała. Tu nikogo nie ma. Możesz mnie podnieść.
Equinox gdzie? Equinox jeszcze poszedł.
Spokojnie, strzelam do nich. Po prostu podnoś mnie.
Podnoszę, podnoszę.
Smyraj. O, medic <laughs>
Co, spierdalamy!
Mnie tu nie było.
<laughs> Spierdalamy szybko.
<laughs>
<laughs>
Ci sobie poszły. Paszą won. Ja się tak nie bawię.
O, dostałem od snajpera.
O kurwa.
Szatan was zbanuje, kurwa, za cheatowanie. Dobra. Jesteśmy wygrani. A nie, snajper.
Wow, w końcu drzwi się otworzyły.
Nieprawda. Armor i stamina. Nie przeskoczę.
Ja bym się śmiał, jakby oni tu zdążyli przybiec i ci zasadzić buły. <laughs>
To mi? <laughs>
Nie, Wieszakowi.
Chłopaki wytrzymali. Udało nam się.
Victory Royale.
Kurde, miałem dwa razy mniej killi od Solida, ja pitole.
<laughs>
Co fajnego desync zrobił z moją grą.
O, i co dostałem?
Funny moment, co dostanę?
Gówno.
A też skin Damkara, ale niebieski.
Gówno.
Szkoda.
<laughs> Coś ty mi wysłał znowu. To co, Death Wish i Masomode teraz?
Chyba jo.
Dobra.
To co, czyli mówisz, że ci tych dwóch strażników nam zaczęły nas załatwi, tako.
Nie, nie no, oni akurat będą pośledzeni przez tą dziurę i nie będą mogli trafić. Bo wiesz, bo te drzwi są tak dziwnie skonstruowane, że jest ta dziura, nie? Bez oszklone tak w takim miejscu, nie?
No wiem.
I Raz możesz stanąć tak, że wiesz, staniesz na tej... No, jak masz ten przedziałek, będziesz stał równo z przedziałkiem, będą cię trafiać, a staniesz kurwa w szybie i nie będzie w stanie cię trafić, nie?
Jak ktoś to nie przebiega jak za nami. <laughs>
<laughs>
Co?
Jak coś to ten, to nie stój przy security guardach. Bo pamiętasz, co się ostatnio stało.
Dobra, stać przy gardle, zrozumiałem.
<laughs> Ach, No Mercy Maso mode.
Dla kontentu.
Dla kontentu wszystko. <laughs>
Przypomina mi się ten moment z filmu, jak graliśmy na C130 i jak mi mówi: Wieszak, Wieszak, po czym strzela w randoma i go wysadza, kurwa.
Wieszak, wieszak, wieszak.
Co?
Ja tam do nich strzelę, tak dla beki, nie?
No, dla kontentu.
Takie content, content.
Tak.
Dobra. No to naciukamy dzisiaj ze 1000 killi znowu. Ach, o ile się trafi zaś, wiesz, ostatni isolation, <laughs> jaka ten prawidłowy.
Ta, Robocop sam się nie zrobi.
Co jest śmieszne, to graliśmy tego
No tak.
Ale chłopaki, ale stealtha robimy, dawać.
undercovera. Graliśmy tego undercovera, to były two player spawny BTW. A my mieliśmy problemy. Na two player
Kamery
Dobra.
spawna.
ściągać, kamery.
Dobra, w kogo będzie strzelał?
Kurwiu, strzelaj. Nie, będzie stał. <laughs>
<laughs> Reward Enemy AI. Ach, kocham tego moda. <laughs> No co on robi? W kogo będzie strzelał? Dawaj, nie dygaj, strzelaj, strzelaj. Nie dygaj, dawaj, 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 dawaj.
Nie dygaj. <laughs> Jak się patrzy.
<laughs> Zastrzeliłem mu kolegę, a on nic.
Zejdź mu z pola widzenia, zejdź mu z pola widzenia obydwa.
Masz chuju.
<laughs> Tutaj ostrzelił raz.
Nie za dużo nas tym, kurwa. Downa chłop ma, no.
<laughs> Marudzisz.
W kogo on strzela?
Ja strzelał do kogoś.
W kogo?
Nie wiem, a do mnie strzelił. <laughs> O Boże.
Nie, ten...
Kurwa, dwóch typa stoi w drzwiach. Jeden gdzieś w oddali i do tego w oddali będzie strzelał, nie? <laughs>
Targeting!
Geniusz. A, ta gra jest tak dobrze zrobiona.
O kurwa, Jezu, nie za dużo was z jednego miejsca? <laughs> Chłopaki, odpalmy to jeszcze ze starym DS-em. Ze starym One Downem. <laughs>
No, jeszcze czego.
Co było nie tak ze starym Adamem, bo nie wiem, bo nie jest tak stary.
Mieli więcej HP. Dozery chyba były tylko z zielone. W sensie bronie mieli tylko tam, mieli tylko te shotguny. Trzeba będzie kiedyś robucha na to wziąć. <laughs> Wtedy będzie można, wiesz, rozwinąć skrzydło, bo wiesz, jedna osoba nie będzie w stanie dobrze strzelać na to.
Jedna osoba będzie handicapem. <laughs>
<laughs> No tak, no tak, no.
No cóż, to jak inaczej to nazwać? No handicap tylko.
Kurde, mogłem wziąć mój build pszczelarza tutaj.
<laughs> Kurwa. Gościu wywaleń z pszczelarzem.
Ej, ale wojny pszczelarzy są kurwa brutalne.
<laughs>
Wiesz, że my żyjemy w ciągłej... Jesteśmy świadkami trwającej ciągle wojny. Wojny mrówek, stary. Słyszałeś o tym?
Jaka wojna mrówek? Z tym pierdol.
I samochodowy.
Jesse, what the fuck are you talking about?
No to jest... <laughs> Wojna mrówek, Mr. White.
Shut up, shut up and cook memf.
<laughs> Man.
Memf.
Jesse, where's the Mephi?
<laughs>
In my nose, Mr. White.
Mr. Witar.
Minigun wychodzi tutaj.
No to go.
Hello! Dobra.
Zajeb mi po prostu.
Mele!
Jakiś pub ostatnio wbił właśnie na Masomoda na No Mercy, na DW. I się dziwił, co się dzieje, że <laughs> bo go zalewali. A, pięknie. Wtedy jeszcze Kosmik był w lobby.
<laughs>
<laughs>
Bo fentanyl do spalenia.
To napierdala, ten strażnik dalej napierdala.
<laughs> Do mnie strzela. Ała! Ała!
Odsuń się. Odsuń się stąd.
Daj ceka, daj ceka, daj ceka.
Idź stąd. Idź stąd.
Daj C4. No i za późno.
Czekaj.
<laughs> Kurwa, gdzie
Chcę skupić na niego agro. Widzisz mnie?
Widzisz mnie?
Widzisz mnie?
Widzisz mnie?
Stop it! Zatrzymaj.
Strzeliłem dosłownie z granatnika. Gościu, strzel we mnie!
Zatrzymaj się. <laughs> Zatrzymaj się, czego kurwa nie rozumiesz.
A jak stanę tutaj, to czy będzie do mnie strzelał? Adekso, idź stąd.
No idziemy tam do
Okej.
Nie chce do mnie strzelać, on mnie nie lubi.
niego. Chodź, strzelaj!
Patrz. O, strzeli.
Strzelaj!
Strzela do mnie. Zostaw go, zostaw go. No strzel we mnie jeszcze, gościu. Dawaj. No dawaj. Nie dygaj. Dobrze.
Tu jestem. No, przeze mnie. Tu je. Ej, strzelaj we mnie.
O, dobra, jest.
Strzela w Adexo.
<laughs>
Jestem tu, to strzelaj do mnie, pedał.
No, ej, teraz do mnie strzelał, co jest?
Fuck, źle mi.
Tu jestem, stoję przed tobą!
O, fuck!
<laughs>
Stoję przed tobą! Nie no, zamknij mnie!
Ty!
No serio? Chłopaki. Kurde, REAi DS daliśmy radę, Masa Mode, kurwa, Deathwish, to już nagle się wszyscy roztrykotaliście. Co się tutaj stało?
Jeden.
Chłopaki.
To co, czyli mówisz, że ci tych dwóch strażników tam zacząłem nas załatwi, tak o. Gdzie jest tu, co przez ścianę przychodzisz, gościu?
Ale mi
Minigun się pojawił i nagle znikł.
<laughs> Daj, ten strażnik tam jest.
No kurde, on ciągle strzela tutaj, what the fuck?
I pewnie znowu do Equinoxa.
Nie, do Adexu tym razem celuję.
<laughs> Ciekawe, co się stanie, jak ja podejdę. Do kogo będzie strzelał.
Hello.
Guten Tag.
Do Adexu strzela cały czas.
No, widzisz mnie?
<laughs>
Widzi?
Dobra.
Chyba cię nie widzi.
Chyba mnie nie lubi.
Nie no, każdy.
Czemu ty mu rzuciłeś tam flesza? Po co?
Bo tak.
Ej, posłuchaj, każdy ciebie lubi.
To już jest bullying.
Strzela mnie chyba. Ta. Tylko kto tu Mołotowa rzucił?
<laughs> Kino.
Nie no, kto teraz strzela?
O, teraz do mnie strzelił.
<laughs>
Ała. On do mnie teraz napieprza cały czas. No.
Ej, chłopaki, bo tu już się zalewają.
Wiem, i on teraz do mnie strzelał ogólnie.
Gówno. Ała.
A! Ej, patrzcie, zerkowałem.
Nie udało mi się zerkować.
Ej, zerkował <laughs> mnie. Ej, bo zerkował mnie na 69%, co jest? <laughs>
No to chyba dobrze. Nie wiem, o co ci chodzi.
A ja nie dam mu tej okazji.
Na Dexu coś ty zrobił! Nie! Zabiłeś go, ty idioto!
Pomyślałem, zabiłem głównego bohatera na początku gry.
<laughs>
<laughs>